W dzisiejszych czasach, kiedy internet odgrywa kluczową rolę w biznesie, pojęcia takie jak SEO, Search Engine Optimization i afiliacja stały się nieodzownymi elementami strategii marketingowych. Bez odpowiedniego wykorzystania tych narzędzi trudno jest firmom osiągnąć zamierzone cele, takie jak zwiększenie widoczności w sieci czy generowanie przychodów. Internet stał się podstawowym kanałem komunikacji i sprzedaży, a konkurencja w każdej branży jest niezwykle zacięta. Dlatego właśnie umiejętne stosowanie technik SEO i afiliacji może stanowić klucz do sukcesu. Chociaż oba te obszary mają na celu zwiększenie widoczności i zysków firm w internecie, działają na różne sposoby i wymagają różnych podejść. SEO koncentruje się na optymalizacji stron internetowych w celu uzyskania jak najwyższej pozycji w wynikach wyszukiwarek. Proces ten obejmuje zarówno techniczne aspekty budowy strony, jak i tworzenie wartościowej treści, która przyciąga i angażuje użytkowników. Z kolei afiliacja, czyli marketing partnerski, polega na współpracy z zewnętrznymi partnerami, którzy promują produkty lub usługi firmy w zamian za prowizję od sprzedaży. Jest to model, który opiera się na wzajemnych korzyściach i zaufaniu między reklamodawcą a afiliantem. W tym artykule przybliżymy podstawy SEO i afiliacji oraz wyjaśnimy, jak mogą one współdziałać, aby maksymalizować korzyści. Przyjrzymy się kluczowym elementom obu strategii, omówimy najlepsze praktyki i przedstawimy konkretne przykłady, które pomogą lepiej zrozumieć, jak te dwa narzędzia mogą wspólnie przyczynić się do sukcesu marketingowego. Zrozumienie tych pojęć jest nie tylko przydatne, ale wręcz niezbędne dla każdego, kto chce skutecznie konkurować na dynamicznie rozwijającym się rynku internetowym. SEO – optymalizacja dla wyszukiwarek internetowych. SEO, czyli Search Engine Optimization, to zestaw działań mających na celu poprawę widoczności strony internetowej w wynikach wyszukiwarek takich jak Google. W dzisiejszym konkurencyjnym środowisku online umiejętne stosowanie SEO jest kluczowe dla każdej firmy pragnącej zwiększyć swoją obecność w internecie. Głównym celem SEO jest osiągnięcie jak najwyższej pozycji w wynikach wyszukiwania dla określonych słów kluczowych, co bezpośrednio przekłada się na większy ruch na stronie, a w konsekwencji na wzrost liczby klientów i generowanie większych zysków. Optymalizacja SEO dzieli się na dwa główne obszary: on-page SEO i off-page SEO. On-page SEO obejmuje wszelkie działania podejmowane bezpośrednio na stronie internetowej. Dobór i umieszczenie odpowiednich słów kluczowych w treści strony jest fundamentem skutecznej optymalizacji. Słowa kluczowe powinny być starannie dobrane, bazując na analizie popularności i konkurencyjności oraz umieszczone w strategicznych miejscach, takich jak nagłówki, akapity i metaopisy.
Struktura strony również odgrywa kluczową rolę w on-page SEO. Poprawna budowa strony, w tym logiczna hierarchia nagłówków H1, H2, H3, przyjazne dla użytkownika adresy URL oraz zoptymalizowane meta tagi, ułatwiają zarówno użytkownikom, jak i wyszukiwarkom poruszanie się po stronie i zrozumienie jej zawartości. Unikalna, wartościowa i angażująca treść jest jednym z najważniejszych elementów on-page SEO. Treści powinny odpowiadać na potrzeby i pytania użytkowników, oferując im realną wartość, co zwiększa czas spędzony na stronie i zmniejsza współczynnik odrzuceń. Optymalizacja obrazów również ma znaczenie. Stosowanie odpowiednich nazw plików, opisów alt oraz kompresja obrazów poprawiają prędkość ładowania strony i jej dostępność dla wyszukiwarek. Off-page SEO obejmuje działania podejmowane poza stroną internetową, które mają na celu poprawę jej autorytetu i reputacji w oczach wyszukiwarek. Link building, czyli zdobywanie wartościowych linków zwrotnych z innych stron internetowych, jest jednym z najskuteczniejszych sposobów na zwiększenie autorytetu strony. Wysokiej jakości linki zwrotne sygnalizują wyszukiwarkom, że strona jest godna zaufania i wartościowa. Aktywność na platformach społecznościowych również przyczynia się do zwiększenia ruchu na stronie. Udostępnianie wartościowych treści, angażowanie się w dyskusje oraz budowanie społeczności online mogą przyciągać nowych użytkowników i zwiększać świadomość marki. Marketing treści, czyli tworzenie i dystrybucja wartościowych treści poza własną stroną internetową, także odgrywa ważną rolę. Publikacje gościnne na innych blogach, udział w webinariach czy udostępnianie infografik to tylko niektóre z metod na zwiększenie widoczności i autorytetu strony. SEO jest procesem długofalowym, który wymaga ciągłej analizy, testowania i dostosowywania strategii. Algorytmy wyszukiwarek nieustannie się zmieniają, dlatego ważne jest, aby być na bieżąco z najnowszymi trendami i najlepszymi praktykami w zakresie SEO. Regularne monitorowanie wyników, eksperymentowanie z różnymi taktykami oraz dostosowywanie strategii na podstawie uzyskanych danych to klucz do długoterminowego sukcesu w SEO. Afiliacja marketing partnerski. Afiliacja, znana również jako marketing afiliacyjny, polega na promowaniu produktów lub usług innych firm w zamian za prowizję od sprzedaży lub innej konwersji. Jest to efektywny model marketingowy, który zyskuje na popularności dzięki swojej elastyczności i potencjale generowania zysków dla wszystkich zaangażowanych stron. W tym modelu uczestniczą trzy główne strony. Reklamodawca to firma oferująca produkty lub usługi, które mają być promowane. Reklamodawcy mogą reprezentować szeroką gamę branż od e-commerce, przez usługi finansowe, po produkty cyfrowe.
Ich celem jest zwiększenie sprzedaży i rozpoznawalności marki przy minimalnych kosztach marketingowych. Reklamodawcy udostępniają afiliantom specjalne linki, które śledzą ruch i konwersje pochodzące z działań afiliantów. Afiliant, wydawca to osoba lub firma promująca produkty reklamodawcy na swojej stronie internetowej, blogu, kanale YouTube czy w mediach społecznościowych. Afilianci często tworzą treści, które przyciągają określoną grupę odbiorców, dostosowując swoje przekazy reklamowe do potrzeb i zainteresowań swojej publiczności. Mogą to być recenzje produktów, poradniki, rankingi czy nawet zwykłe posty na blogu, które zawierają linki afiliacyjne. Afilianci korzystają z różnorodnych narzędzi marketingowych, takich jak e-maile, SEO, kampanie płatne oraz media społecznościowe, aby zwiększyć zasięg i skuteczność swoich działań internetowym. Konsument to osoba, która dokonuje zakupu za pośrednictwem linku afiliacyjnego. Konsumenci zazwyczaj nie są świadomi, że uczestniczą w programie afiliacyjnym. Dla nich proces zakupowy jest transparentny i bezproblemowy. Klikają na link, który przenosi ich na stronę reklamodawcy, gdzie dokonują zakupu, korzystając z oferty promowanej przez afilianta. Warto zauważyć, że cena produktu dla konsumenta pozostaje taka sama, jak przy bezpośrednim zakupie od reklamodawcy, co czyni ten model jeszcze bardziej atrakcyjnym. Korzyści z afiliacji są obustronne. Reklamodawcy mogą dotrzeć do szerszej grupy odbiorców bez ponoszenia dużych kosztów marketingowych z góry. Płacą tylko za rzeczywiste wyniki, sprzedaż lub inne określone akcje, co czyni afiliację wysoce efektywnym i niskokosztowym narzędziem marketingowym. Dzięki temu mogą elastycznie skalować swoje kampanie i testować różne podejścia, aby znaleźć najbardziej efektywne strategie. Afilianci zarabiają prowizję za każdą sprzedaż lub akcję wygenerowaną za pośrednictwem ich linków, co może stanowić znaczące źródło dochodu, zwłaszcza przy odpowiednim zarządzaniu i wyborze promowanych produktów. Dla wielu afiliantów marketing partnerski jest nie tylko dodatkowym źródłem zarobku, ale też główną działalnością biznesową. Prowizje mogą się różnić w zależności od branży i rodzaju produktów, ale w większości przypadków są atrakcyjne i motywujące do aktywnego promowania ofert. Afiliacja jest więc win-win strategią, w której wszystkie strony reklamodawcy, afilianci i konsumenci zyskują na współpracy. Reklamodawcy osiągają większy zasięg i sprzedaż, afilianci mają możliwość zarobku i budowania swojej marki, a konsumenci uzyskują dostęp do rekomendacji i informacji, które mogą pomóc im w podejmowaniu decyzji zakupowych. Jak SEO i afiliacja mogą współdziałać? Optymalizacja SEO i marketing afiliacyjny mogą wzajemnie się wspierać, prowadząc do zwiększenia ruchu i konwersji na stronie. Współdziałanie tych dwóch strategii może przynieść znaczne korzyści, pozwalając na skuteczniejsze docieranie do potencjalnych klientów i generowanie większych zysków. Oto kilka sposobów, w jakie te dwie strategie mogą współpracować. Optymalizacja treści afiliacyjnych jest kluczowym elementem łączenia SEO i afiliacji.
Tworzenie treści zawierających linki afiliacyjne zgodnie z zasadami SEO zwiększa szanse na lepszą widoczność w wyszukiwarkach. Dzięki temu, że treści są optymalizowane pod kątem wyszukiwarek, strona z linkami afiliacyjnymi przyciąga więcej ruchu organicznego. Artykuły blogowe, recenzje produktów czy poradniki mogą być bogate w słowa kluczowe, które są wyszukiwane przez potencjalnych klientów. Warto również zadbać o strukturalizację treści, używanie odpowiednich nagłówków i metaopisów, co dodatkowo poprawia widoczność strony. Analiza słów kluczowych jest kolejnym krokiem, który może wspierać współdziałanie SEO i afiliacji. Wybieranie słów kluczowych, które są nie tylko popularne, ale również związane z promowanymi produktami, może przyciągnąć bardziej ukierunkowany ruch. Korzystanie z narzędzi do badania słów kluczowych pozwala zidentyfikować frazy, które mają wysoki potencjał konwersji. Dla afiliantów oznacza to możliwość tworzenia treści, które odpowiadają na konkretne zapytania użytkowników, zwiększając tym samym prawdopodobieństwo kliknięcia w link afiliacyjny i dokonania zakupu. Link building to kolejny sposób na synergiczne działanie SEO i afiliacji. Budowanie sieci linków zwrotnych do stron zawierających treści afiliacyjne może znacząco poprawić ich ranking w wynikach wyszukiwania. Linki zwrotne pochodzące z wiarygodnych i autorytatywnych źródeł zwiększają autorytet strony w oczach wyszukiwarek. Afilianci mogą korzystać z różnorodnych strategii link buildingu, takich jak gościnne wpisy na blogach, współpraca z influencerami czy udział w dyskusjach na branżowych forach, aby zdobywać wartościowe linki. Monitorowanie wyników jest niezbędne dla skutecznego łączenia SEO i afiliacji. Używanie narzędzi analitycznych do śledzenia efektywności zarówno działań SEO, jak i kampanii afiliacyjnych umożliwia lepsze dostosowanie strategii. Regularne analizowanie danych, takich jak liczba odwiedzin, współczynnik konwersji, czas spędzony na stronie czy źródła ruchu, pozwala na identyfikację mocnych i słabych stron obu działań. Dzięki temu można optymalizować treści, kampanie i techniki link buildingu, aby maksymalizować efektywność i osiągać lepsze wyniki. Współpraca między SEO a afiliacją jest więc niezwykle korzystna. Poprzez optymalizację treści, analizę słów kluczowych, budowanie linków i monitorowanie wyników, można stworzyć skuteczny ekosystem marketingowy, który przyciąga wartościowy ruch i generuje znaczące przychody. Dla firm i afiliantów oznacza to lepsze wyniki, większe zaangażowanie użytkowników i wyższe konwersje, co przekłada się na długoterminowy sukces w dynamicznym środowisku online. Podsumowanie. SEO i afiliacja to dwa potężne narzędzia w arsenale marketerów internetowych, które w umiejętny sposób mogą przekształcić obecność firmy w internecie w realne zyski. Chociaż różnią się one podejściem i technikami, ich połączenie może przynieść znakomite rezultaty. Optymalizacja strony pod kątem wyszukiwarek nie tylko zwiększa widoczność, ale także może przyciągnąć więcej potencjalnych klientów do treści afiliacyjnych, co z kolei przekłada się na wyższe prowizje. SEO, poprzez swoją zdolność do poprawy pozycji strony w wynikach wyszukiwania, zwiększa ruch organiczny.
Skutecznie zoptymalizowane treści nie tylko przyciągają więcej odwiedzających, ale również zwiększają czas spędzony na stronie i angażują użytkowników, co jest kluczowe dla skutecznych kampanii afiliacyjnych. Z kolei afiliacja pozwala na efektywne monetyzowanie tego ruchu, oferując prowizje za sprzedaże generowane przez linki afiliacyjne. Zrozumienie i umiejętne wykorzystanie zarówno SEO, jak i afiliacji jest kluczem do sukcesu w dzisiejszym konkurencyjnym świecie online. SEO dostarcza solidnych podstaw, na których mogą opierać się kampanie afiliacyjne, podczas gdy afiliacja dodaje wartość poprzez bezpośrednie generowanie przychodów. Połączenie tych dwóch strategii pozwala na stworzenie harmonijnego ekosystemu marketingowego, w którym każda z nich wspiera i potęguje efekty drugiej. Marketerzy, którzy opanują sztukę integracji SEO i afiliacji, zyskają przewagę konkurencyjną, która pozwoli im nie tylko zwiększyć ruch na stronie, ale także maksymalizować konwersje i zyski. Regularne monitorowanie wyników, analizowanie danych i dostosowywanie strategii na podstawie uzyskanych informacji są kluczowe dla utrzymania i wzmacniania pozytywnych efektów obu działań. W dynamicznie zmieniającym się środowisku internetowym, elastyczność i gotowość do wprowadzania innowacji stanowią fundamenty długoterminowego sukcesu. Podsumowując, zintegrowane podejście do SEO i afiliacji pozwala na pełniejsze wykorzystanie potencjału marketingowego firmy, zwiększając jej widoczność, angażując użytkowników i generując znaczące przychody. Jest to strategia, która, jeśli jest dobrze zaplanowana i wdrożona, może przynieść trwałe korzyści i umocnić pozycję firmy na rynku.